Proszę Państwa, wspólnie z panem Antonim Rutem serdecznie witamy. 14. to już Robinsonada w Szreniawie, która można powiedzieć już trzecia gala, gdzie gościmy Państwa. No i tak właśnie. A dużo może być przed nami, proszę Państwa, bo w tym roku muzeum obchodzi 60. swoją rocznicę, więc można powiedzieć, Panie Antoni, że jeszcze trochę popracujecie. Tak.
Serdecznie Państwa witam. Proszę Państwa, tak myślę, że otwarcie wystawy jest tą radośniejszą częścią wydarzenia, bo wtedy artyści jeszcze nie wiedzą, które prace zostały przyjęte, jaka jest aranżacja, jak to wszystko Panny, kto jest gdzieś tam umieszczony, czyja praca jest umieszczona gdzieś tam w rogu, za ścianą, albo gdzieś jeszcze gorzej, a które prace są na eksponowane w miejscami. Także jest to ciekawsze, wszyscy się wtedy dowiadują, wszyscy przyjeżdżają, bo przeważnie jest pogoda. Dzisiaj jest gorzej. Dzisiaj jest ta właśnie
Nam przypadła taka rola, żeby trochę rozjaśnić ten dzień, ale ja myślę, że ten dzień i tak jest jasny, ponieważ tyle wspaniałych eksponatów tutaj możemy podziwiać, tyle pięknych dzieł sztuki, a my, cóż, po prostu jakimś skromnym słowem, brzmieniem instrumentu chcielibyśmy Państwa wprowadzić w taki nastrój odbioru. Proszę Państwa, jest szaro za oknem, ale niedawno mieliśmy bardzo upalny, słoneczny sierpień. Państwa. A dzisiaj, jeśli Państwo pozwolą, kilka takich strof gwiezdnych dla Państwa. Starożytni wierzyli w niezmienność gwiazd i kiwali srebrnymi głowami, patrzyli w nieba mapy kamienne i kartogramy równych równin. Śpiewaj, moja wierna przyjaciółko, swoim dźwiękiem kołysz nas łagodnie. A gdy trzeba, brzmij głośnych akordów i napełniaj serca do słuchania skorą. Śpiewaj, siostro mojego wzruszenia, wbrew wszystkiemu graj na czułych strunach.
Szanowni Państwo, Robinsonada to jest też takie nasze święto doroczne, w którym staramy się o to, żeby artyści byli docenieni bardziej niż na co dzień, bo jak wiemy, na co dzień to tak mama, ciocia, żona tam poklepuje po plecach, mówi fajnie malujesz, fajnie malujesz, maluj dalej, a dzieło jest takie, że się można przewrócić, nie? Także tych artystów, którzy rzeczywiście mają duży dorobek artystyczny, twórczy, jak również organizacyjny, fundacyjny, staramy się zawsze wyróżnić wyróżnieniami, odznaczeniami państwowymi, jak również naszymi nagrodami artystycznymi, które...
Zgodnie z decyzją Kapituły Odznaki Honorowej oraz uchwałą Zarządu Województwa Wielkopolskiego nr 634/2024 z 12 września 2024 wyróżniono odznaką honorową za zasługi dla województwa wielkopolskiego na wniosek Wielkopolskiego Związku Artystów Plastyków pana Jarosława Jóźwiaka za znaczący wkład w animowanie kultury i edukacji artystycznej Wielkopolan oraz w propagowanie wielkopolskiej sztuki na terenie całego kraju.
Proszę Państwa,
Wyróżniamy osobę zasłużoną, artystę, jak to niejednokrotnie powtarzam, osobę, która swoimi zmysłami wyraża to, czego większość z nas być może nie doświadcza. Zrozumieć artystę, myślę, że jest rzeczą szalenie trudną. Zrozumieć artystę takiego formatu, myślę, że jest niedoścignione, bo umiejętności i kiedy oglądamy te prace, dowodzą tego, że to jest warsztat najwyższej klasy. Myślę, że osoba naszej pani artystki dnia dzisiejszego to osoba, która wyraża pewną myśl zupełnie dalej wykraczającą poza to, co możemy sobie wyobrazić. I tylko ludzie o szczególnych cechach potrafią gdzieś tam doszukać się tych wszystkich elementów przekazu. Mówię to też troszeczkę na bazie wydarzeń dnia wczorajszego, bo brałem udział w takim troszeczkę też nieodkrytym miejscu szczególnej troski w Chełmie nad Nerem, miejscu kaźni wielu nacji, ponad 250 tysięcy osób, które jest na terenie Wielkopolski, a o którym też się zapomina. To właśnie częstokroć artyści, ludzie o tej troszeczkę innej wrażliwości, troszeczkę bardziej wzniosłej wrażliwości, gdzieś tam dokonują rzeczy, również tam i również tu. Rzeczy, które mają nam pozwolić na chwilę zapomnieć o tej rzeczywistości dnia dzisiejszego, a przenieść się w świat, który jest dla nas czasami niedostępny. I myślę, że warto poświęcać czas i chwilę spędzać z takimi osobami, bo to przynajmniej nas jeszcze bardziej ubogaca. A mając okazję uczestniczyć w takich wydarzeniach, wiem, że one pozwalają w swoim sercu wykształcić pewien dystans. Dystans, który nas oddzieli od tego dnia codziennego, a może pozwoli zbliżyć się do tych wszystkich, którzy dzisiaj na przykład przyszli tu na tą wystawę, na jej zakończenie i swoją obecnością również wyrażają podziękowanie dla osoby, która chce nam coś oddać, coś ze swojego wnętrza, ten przekaz. Myślę, że ogromnymi brawami należy podziękować pani.
Ze swej strony dziękuję, że mogę z Państwem spędzić ten czas, bo dla mnie to też jest ważne. A więc niech się dalej dzieje to, co ma się dziać i pozwólcie, że teraz będę odbiorcą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu doktorowi Janowi Maćkowiakowi, dyrektorowi Muzeum Narodowego Rolnictwa w Szreniawie za współorganizację wydarzenia artystycznego, jakim jest Robinsonada. Kustosz muzeum pani Małgorzacie Sawickiej jako kuratorowi tego muzeum. Ja bym serdecznie chciał podziękować pani wojewodzie, pani Agacie Sobczyk za wspieranie działalności artystów i przekazać na ręce pana zastępcy wojewody, pana Jarosława Maciejewskiego, takie podziękowanie. I zaraz coś ciekawego nam powie, za chwilę zresztą. Również chciałem podziękować
Dzień dobry, witam serdecznie. Tyle pięknych słów tutaj padało. Była piękna muzyka, była piękna poezja. Te piękne obrazy, piękne słowa tutaj padały od tylu osób, od artystów, tutaj od przedstawiciela władzy. I można by powiedzieć, tym pięknem ta sala jest wypełniona. Ale no, skoro już zostałem tutaj przywołany, to też postaram się coś powiedzieć na ten temat, na temat artystów i może w ten sposób zacznę, że była mowa o gwiazdach, jak o gwiazdach, to i o pięknie. O piękno też w szczególny sposób dotyka mądrości.